Dzień dobry moi mili, witajcie w drugim odcinku z Let's Playów w grze Arma DayZ. Dziś e, zmieniłem serwer, ponieważ z tego co e, możecie się dowiedzieć z ostatniego odcinka, mm, było bardzo źle. Skończyło się tak, że zostałem stopniowo zabity przez zombiaki. I dzisiaj sobie zmieniłem serwer na Hell's Hideout. To jest bodajże jakiś fan serwer, bo widzę tutaj dużo e, nowych budynków, nowych e, pojazdów i no sporo takich e, dodanych rzeczy. No nie wiem, nie jest to też na pewno do końca fajne, bo trochę odbiega od e, pierwowzoru jakiegoś, ale z, z, z drugiej strony <clears throat> dużo może się tutaj dziać, tym bardziej, że jest bardzo dużo graczy na tym serwerze, yy, około pięćdziesięciu, więc myślę, że coś tutaj dzisiaj może się ciekawego przydarzyć, będzie, będzie na co popatrzeć być może, także yy, zaraz sobie tutaj wezmę samochód. O, słyszę helikopter. Już coś się dzieje, widzicie, także no nic, nie ma co się bawić. Tutaj są dwa jakieś pojazdy, oczywiście w pełni sprawne, co też jest niecodzienne w DayZie, ale a tu jeszcze jest ciężarówka, zobaczymy, czy coś w środku jest. Może coś się przyda tutaj. Wyposażenie. No nic, pusto. Na wyposażeniu w, od początku mamy rewolwer, bloodbaga, antybiotyki, gdybyśmy złapali jakąś chorobę, yy, oraz dwa smażone stejki i puszeczki. Mapa też jest na wyposażeniu, więc będzie tutaj łatwiej się poruszać. Aha, jeszcze sprawdzę ten supermarket, bo może tam być jakiś plecak, a przydałby się, bo jak widać mam ten podstawowy. Jeszcze w ogóle nie widziałem żadnego zombiaka tutaj. No i puściutko, nic tu nie ma. Tylko drewienka. No jeszcze sprawdzimy sobie tutaj z zewnątrz. Z zewnątrz. O, jest tutaj jakiś, no rewolwer to już mam. Mam też dużo magazynków, więc nie podnoszę tego czegoś. I jadę sobie teraz dalej.
Hmm, co wybrać? Jeepka czy tą fajną ciężaróweczkę? Ale wezmę jeepka, jest bardziej zwrotny i szybszy. Dobra, jedziemy sobie do Elektrozawodska. Nie jest to zbyt mądry pomysł, chyba. No tak, zaludnionym serwerze. Ale co mi szkodzi, zaryzykuję sobie. Może będzie jakaś akcja. O, o. Wow, jeszcze autobus jest. Ale nie ma kół. Hmm. A tam pływają zombiaki. Dobra, jedziemy, bo tutaj się zaczyna robić gorąco. Coś tam widać, jakaś wieża też dodana widocznie. O, nowe samochody. Kurde, tutaj... No fanserwer jak nic. Też tutaj wojskowy lód będzie w tym, e, w budynku. Zaraz zobaczymy, co tam jest. Nie wiem, na ile wy lubicie fanserwery, ale ten jest przesadzony, bo tutaj jest tyle bajerów. No. A wszedłem na niego z tego względu, że było sporo graczy i nie było laga, ale teraz trochę laguje z tego, co widzę, bo drzwi się długo otwierają nawet. Hmm, tutaj nic nie ma. O, jest G siedemnaście, ale wolę rewolwer, bo jest mocniejszy dużo. Jedziemy dalej. Bieda, nic tu nie ma tak naprawdę. Jest dużo budynków, ale w środku nic nie ma. Może to jest jednak jakiś plus, że jest co eksplorować, jest gdzie wchodzić, ale nie ma tak naprawdę tam zawsze jakichś bajerów, także to jest na pewno na plus, bo jest to fanserwer, ale nie, nie przesadzony, jak widzimy, bo jakby tutaj było tego wszystkiego pełno, to by się za chwilę znudziło grać w to. A tak to są środki lokomocji, no spoko. Można sobie przejechać gdzieś przynajmniej. No ale nie docenia się tak samochodu, jak się znajdzie w takim... Znaczy jak jest jeden na drugim tak naprawdę, jak tutaj, to samochód traci wa- o, wartość. Pojedziemy sobie do Elektro. Tylko kurde, tutaj muszę przejechać przez te badziewia. Ojejku, nie lubię tego skręcania kół. Jest takie mozolne, wolne, powolne, toporne. Wow, helikopter, widzicie? Fajnie, leci też do Elektro. Może go ustrzelę i mu zabiorę ten helikopter. Na razie to za bardzo nie mam czym. Chociaż rewolwer dałby radę. Wow, co ja robię? A, co tam? Jak się ten rozwali, to sobie znajdę drugi. Nie ma co tutaj się patyczkować. Ale szybko sobie jeszcze sprawdzę ten budynek. Może będzie jakaś broń? No. Kurczę, wszystko pozamykane chyba. Jeszcze nikt tutaj nic nie sprawdzał.
Nie, nic tu nie ma. Dobra, lecimy stąd. Lecimy, bo idą zombiaki. Jeszcze kawałek został.
Can I get a ride? Can I get a ride?
O, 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 coś mnie woła? No wezmę go do samochodu, co mi tam? Chyba jest bandytą, ale...
Here, let me in on this side.
Kurwa mać! No nie. Super. Ech, zaufałem kolesiowi. Niepotrzebnie. Masakra. Trzeba być idiotą, żeby zabijać tutaj na samym początku, tym bardziej, że tych samochodów jest tak naprawdę pełno i można sobie wszystko wziąć. Eee, już teraz będę każdego zabijał. Eee, nie będę się spoufalał. Witajcie ponownie, zespawnowałem się niedaleko Baloty. Zaraz wam pokażę gdzie. I sobie teraz znalazłem tutaj jakieś e, trupki, z których lutuję inne rzeczy w miarę przydatne. Tutaj przy lądowisku właśnie Balota. Jestem w tymże właśnie hangarze. Mm, ponieważ ostatni koleś mnie zabił, znaczy ostatnia sytuacja wyszła jak wyszła, trafiłem na kretyna, ale postanowiłem dzięki temu no trochę bardziej uważać i tak naprawdę zabijać każdego, kogo zobaczę. Już nie będę wchodził tutaj w żadne w żadne e, kontakty. No, tym bardziej, że koleś był bandytą, więc powiem tak, bandytów będę zabijał, ale graczom, którzy jeszcze nie są bandytami, będę dawał szansę tutaj jakoś się e, ze mną spoufalić, co by, co by, cokolwiek by to miało znaczyć. Natomiast jak zobaczę bandytę, to od razu będę strzelał, bo mnie wkurza takie coś. Eee, sprawdźmy sobie te dwa pakunki, co to jest. Tylko najpierw odstrzelmy tego koleżkę. No, mocny jest. Eee. Masakra, no kurde. Jak ja nie lubię tego. No, już trzy strzały w niego ładowałem w sumie.
<clears throat> Okej. Mam nadzieję, że już nic nie przyleci. Zebrałem sobie naboje z innego jeszcze ciałka, które tam leżało. <clears throat> No i będziemy szukać jakiejś broni teraz. Tylko co chwilę mi to coś przybiega i mnie to tak już irytuje. Widzicie, ten się jakoś na mnie nie rzuca, który jest bliżej mnie. A natomiast tamten przyleciał z dwudziestu metrów do mnie. Też tego nie rozumiem zupełnie. Może bym się tak zabandażował, bo kurde. Nie, strasznie chaotycznie to wygląda, muszę to ogarnąć, bo... No, teraz sobie idzie, walnął mnie dwa razy i sobie idzie nagle. Zjem sobie trochę mięsa, żeby ten poziom krwi się wyrównał. Mam jeden nabój jeszcze, niedobrze. Sprawdzimy sobie ten budynek. O ile się da wejść do niego, ale chyba się da, bo widzę, że... Dobra, da się wejść, spoko. A, jeszcze nie będę się tak... Ale tylko coś w nim jest oczywiście. I oczywiście pewnie będzie szło w moją stronę. A kurwa, oczywiście biegnie na mnie. Oczywiście, oczywiście. Hmm. Dobra, spierdalaj. Wbijamy, może teraz się coś uda znaleźć, bo już nie mam nic w swoim ekwipunku. Jeszcze mnie coś goni. Ale mam maczetę na wyposażeniu. Więc może tym będę mógł ciąć. No, wygląda na to, że będę mógł. <clears throat> Teraz, bo coś podniosłem, nie wiem co to jest. Jakieś naboje. Jest! Wow, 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 wow. Ale fajnie. Kałasza znalazłem jakiegoś. Oj, tylko moja maczeta poszła. Poleciała na ziemię. Yy, maczeta. Oj, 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 muszę ją przyczepić do paska. Mm, tylko coś nie mogę. Cholera. O. To podniesiemy? No, czemu się nie da podnieść? Hmm? Dziwne. No nic, jeszcze się maczeta znajdzie. A póki co zadowolę się tym karabinkiem. Może tą się uda podnieść normalnie? No nie, wyrzuci mi A K S U.
Czekajcie, może przeładuję. A tego się nie da przeładować, tak jak siekiery. Ech, do paska też się nie da przyczepić. Dobra, biorę w takim razie y, pistolecik. No coś mocne te zombiaki. Dobra, mam broń. Teraz wystarczy znaleźć jakiś pojazd. Nie takie to proste, jak się wydaje. Mimo że ten serwer jest... Eee... O, o. Ups. Kolega ma coś fajnego. <laughs> Eee, dostał. Ja też dostałem. Ojejku, ojejku. No ginżesz, kurde, ile można. Ale się rozbujałem. <clears throat> Bandaże mi się zaraz skończą. Dobra, zobaczymy, co on miał. Strasznie dużo zombiaków. I strasznie ten kałach. Ech, no ta broń nie należy do najmocniejszych, ale jest ona automatyczna, więc... <clears throat> więc się przyda jak najbardziej. Kurwa, uciekł. A nie, nie, to nie to drzewo. Jest, dobra. Okej, zobaczmy, co tam miałeś. Wow. S A pięć osiem. A nic poza tym. Hmm. Mięsko sobie wezmę, to zwiększy się poziom krwi. Jak najbardziej mięsko się przyda. Bandaże. O. To też się bardzo przyda. S A pięć osiem P. Hmm. Tylko nie ma do niego, nie ma naboje. Tylko zaraz trzydzieści dziewięć milimetrów. To to samo. Dobra, ten ma więcej naboi, więc wezmę tego. O, tutaj jeszcze się poprawkę jakąś nanosi. No i w miarę przyjazny celowniczek. Ups, idą zombiaki. Dobra, muszę wziąć jakieś painkillerki.
Ale nie mam w ogóle painkillerów. To też dziwne, że antybiotyki dają na wyposażeniu. A painkillerów nie ma, które przeważnie są dawane też do zestawu. Tam coś jest, zobaczymy sobie. Może będzie jakiś samochodzik. Na tym serwerze wszystko jest możliwe. <clears throat> Hmm, gdzie moje mięsko? Coś nie dało efektu, chyba za szybko zjadłem. Bo tutaj się jakoś podnosi ten poziom krwi z czasem chyba. Po zjedzeniu mięsa jeszcze parę sekund, a ja wszystko wpieprzyłem na raz. Dobra, idziemy do tego budynku industrial, przemysłowego. O, o! Słyszę strzały. I to były strzały do mnie, bo słyszałem, jak pocisk, pocisk świsnął mi koło ucha. Boję się ruszyć. Ale chyba zaryzykuję, bo jak będę tu leżał, to nic z tego nie przyjdzie dobrego. Oho, widzę jakiś pojazd. A nie wiem, czy nie atrapa. Teraz mam broń, to nic mi nie jest straszne. Poza graczami z lepszą bronią, oczywiście. A, jest pojazd, tylko że zepsuty, cholera. Hmm. Wow, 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 wow. Wow. Skąd to dochodzi? Wow! On się bawi ze mną chyba. Kurwa. Hmm. Niedobrze. Nie wiem, gdzie on jest. To jest jakiś... Na pewno ma celownik. Nie mówię, że snajperski, ale na pewno jakiś lepszy. Chociaż niekoniecznie, mógł być niedaleko. O. D M R. Na tej górce siedzi.
No masakra. Ile trzeba strzelić w niego? On musi być na tej górce gdzieś, cholera. Ale tego też nie jestem do końca pewien. Hmm. Oczywiście zombie biegnie nie wiadomo skąd. Jeszcze ładowanie. Mm. Jak ja lubię takie sytuacje. Następny biegnie. Ja jeszcze nie mam painkillerów. Eee, matko. Już jakiegoś syfa złapałem. Co, on mnie bije? No kurde, nie. O, widzę skurwysyna. No. Super, tylko teraz... No kurde, jakie bugi tu są, to jest masakra. Masakra. Widzę, patrzcie, patrzcie jak się skrada. Dobra, zobaczymy, może mi się go uda zabić. O kurde, nie mam painkillerów, nie będę mógł dobrze celować. Masakra. No są emocje, czeka aż wyjdzie, on myśli, że ja go nie widzę. Dobra, uspokojcie się. Idzie, poczekamy na niego tutaj. Masakra. Czeka. Dobra. Teraz mnie wyczai, muszę się położyć. O kurde. Jedziemy, jedziemy. Jak go teraz ubić? Kurwa, nie widzę go. Gdzie on jest? Kurde. Tam jest. Widzicie? Dobra. Kurwa. Jest! Zabity! Uff. Ja teraz zaraz tracę przytomność. Ja pierdzielę.
Oj, ten gościu miał jakieś mięso. Ale jest, zabiłem snajpera jakiegoś. O, zaraz zobaczymy, co on miał w ekwipunku. O ile przeżyje. Zobaczył, może jest self bloodbag. Uff, o kurwa, wciąż mi serce wali, także... Masakra. Jest, zabiłem go. O kurwa. Ojejku, masakra, masakra po prostu, moi mili. Mam nadzieję, że on jeszcze nie... Że już zdech, że nie będzie mi tutaj... Jest, leży. Jest, ma jakąś zajebistą broń. Wow, M cztery A trzy z celowniczkiem C C O, tylko mało naboi troszeczkę. Ale patrzcie, co jeszcze. Hmm. Jedynie muszę zebrać te rzeczy, które mi się mogą przydać. Bo za dużo tutaj on już nie ma bajerów. A mogę wziąć antybiotyki. Choroba mi przejdzie. Dobra, bandaż. Coś nad... Z helikopter słyszę? Może taki jego kumpel. Albo on się przyleciał. O nie, dobra. Oj, dobra, moi mili, skończymy sobie w tej sytuacji. A dosyć atrakcji na dzisiaj. Dzięki, że ze mną byliście i jak wam się podobało, to oglądajcie inne inne moje materiały z DayZa. Ach, dobra, idę już ochłonąć, bo za dużo emocji naraz. Przynajmniej sobie broń zdobyłem, także jestem zadowolony, tylko poziom krwi muszę zwiększyć. Muszę sobie jakieś mięsko znaleźć. Dobra, dzięki. Dzięki, trzymajcie się. O, już zemdlałem. <laughs> Dobra, trzeba mięcho znaleźć. Cześć, trzymajcie się.